Dzisiaj odwiedziliśmy przedszkole, pośpiewaliśmy kolędy. Potem porobiliśmy z nimi kartki.
Grałyśmy na gitarach, a dzieci do, śpiewały.
Lepiłyśmy z nimi pierniczki, właściwie to dekorowałyśmy, no i robiłyśmy, pomagałyśmy im ozdabiać kartki.
Jestem pod wielkim wrażeniem dzisiejszej akcji. Dzieci sprężyły się naprawdę, naprawdę mocno. Udało nam się uzyskać, pozyskać jakby dwie dodatkowe wolontariuszki, które zgodziły się poprowadzić część wokalną, że tak powiem. Dotrzymały terminów dzieciaki, przygotowując pierniczki, które miały być dekorowane. Zaangażowanie też było niesamowite, więc pierwsze nasze kroki, pierwsze koty za płoty, można powiedzieć.
Mi się najbardziej podobało robienie kartek świątecznych z dziećmi, bo mogliśmy im podpowiadać, co mają nakleić, pomagać im odklejać różne rzeczy.
Dzięki wolontariatowi można nauczyć się komunikowania z różnymi ludźmi.
Chcę być wolontariuszką, bo lubię pomagać dzieciom, lubię pomagać ludziom.
Troszeczkę mnie zaskoczyło zainteresowanie uczniów. Nie ukrywam, że liczyłam, że się po drodze wykruszy część, część dzieci, bo zgłosiła, zgłosiła się dosyć liczna grupa. Natomiast bardzo wiele osób wytrwało, właściwie prawie sto procent wytrwało i regularnie uczęszczało w spotkaniach. Pomysły, pomysły dzieciaków, inicjatywa, chęć do działania, sumienność, tak, w, w przygotowywaniu i dotrzymywaniu terminów jest rewelacyjna po prostu.
Dzięki wizycie w przedszkolu nauczyłyśmy się e, po prostu pracować i dogadywać z dziećmi młodszymi od nas. Zostań wolontariuszem!